W sensie powódkę. Wojskowy Federacji Rosyjskiej opowiada o niskim stanie moralnie-psychologicznym żołnierzy Federacji Rosyjskiej oczywiście.
Ну да, своей жизнью живем, пиздец, вот.
Tak, swoim życiem żyjemy, piździec.
Кто стреляет тоже, он на голову пацан прострелил нахуй.
Ktoś strzela, tutaj głowę chłopakowi przestrzelili, chłopak sobie w głowę strzelił.
Сам себе. Что не вынес, наверное, это все психологически.
No dlatego, że chyba nie dał radę psychologicznie.
Ну да, пришел снаряд, нахуй, автомат взял, нахуй, голову, пулькал, все.
Tak, po prostu przyleciał pocisk, on wziął automat i do głowy sobie strzelił, rozpieprzył głowę i tyle.
Ой, ужас. Это вот, хоть командир хороший у нас, такой, нахуй, справедливый, хоть это списал, что типа нахуй бою, нахуй семье, ну, пять миллионов заплатили.
Straszne to jest. I to jest dowódca. Mamy dobrego dowódcę, takiego gościa sprawiedliwie, sprawiedliwego, chociaż ten, on niby skreślił go, że rzekomo w walce zginął, żeby kuźwa jego rodzina dostała pięć milionów za śmierć.
Ну, ну да. За самострел это не, за, не заплатит нихуя.
No ale za takie, za to, że on sam do siebie strzelił, to za to nic nie zapłacą.
А, ну, конечно.
No oczywiście.
Видишь, даже о семье не подумал.
Widzisz, nawet o swojej rodzinie nie pomyślał.
Да.
Tak.
Ну, потому что все заебало.
No dlatego, że wszystko już miał gdzieś.